Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tyłu za mną e, pompa ciepła, więc jak już pewnie się domyślacie, albo jak już wiecie, bo zobaczyliście miniaturę tego filmu. Dzisiaj będzie znowu troszeczkę o ogrzewaniu i o pompie ciepła. Ja e, dostałem dosłownie dwa czy trzy dni temu rachunek e, za miesiąc styczeń i grudzień, tysiąc czterdzieści pięć złotych dokładnie. To jest oczywiście rachunek za cały prąd, ale tak, tak naprawdę to zdecydowana większość tego prądu to właśnie jest zużytego prądu, to właśnie jest zasługa tej pompy ciepła. No bo tutaj poza tym ten dom nie jest jeszcze wykończony, więc jedyny prąd, jaki jest zużywany, no to gdzieś tam tylko jakieś elektronarzędzia, radio ewentualnie. Jak pracownik, który tutaj mi robi wykończeniówkę, to ewentualnie do tego ten prąd zużywa. Więc zdecydowana większość tego prądu, za który ja płacę, to jest właśnie ta pompa ciepła. Pompa działa, jeżeli ktoś mnie ogląda, to wie, ale dla tych, którzy mnie wcześniej nie oglądali. Pompa działa od listopada, wcześniej był rachunek pięćset złotych, czyli tak naprawdę za listopad, grudzień i styczeń zapłaciłem tysiąc pięćset złotych. Pompa w styczniu, yy, ta ciepła, ja tutaj napiszę na dole, jaki to jest model dla zainteresowanych. Yy, pobrała siedemset kilowatogodzin i to jest do tej pory rekord. Mieliśmy mrozy tutaj nawet po minus dwadzieścia trzy stopnie. Yy, chyba taka była najbardziej minusowa temperatura, największa minusowa temperatura to właśnie minus dwadzieścia trzy stopnie. Yy, teraz patrzyłem, dzisiaj mamy jedenasty dzień lutego i od początku lutego wzięła tylko sto kilowatogodzin. E, tak, żeby u-, u-, uściślając, no to e, w poprzednim miesiącu, w styczniu, sześćset dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin, a teraz sto jeden. Przed chwilą właśnie sprawdzałem. Dzisiaj mamy jedenastego lutego. E, no i słuchajcie, powiem Wam, że cały sezon grzewczy, oczywiście e, teraz jeszcze mamy preferencyjne te warunki, jeżeli chodzi o prąd, bo w tamtym roku było trzy tysiące kilowatogodzin. Za trzy tysiące kilowatogodzin zużytego prądu płaciliście mniej, a w tym roku jest to już tylko tysiąc pięćset kilowatogodzin i najprawdopodobniej więcej pomocy nie będzie, czyli od lipca prąd ma pójść w górę o siedemdziesiąt procent.
Ale na przykład dla tych, którzy mają gaz, no to też sześćdziesiąt procent ma pójść do góry cena gazu. I teraz właśnie dochodzi jeszcze nowy podatek. Aha, no skończę jeszcze ten wątek. Więc ja tak zakładałem, że pewnie przy tych niskich cenach prądu, znaczy niższych, ze względu na to, że w tym roku na przykład tysiąc pięćset kilowatogodzin jest taniej, ten prąd jest tańszy za tysiąc pięćset kilowatogodzin, w tamtym roku za trzy tysiące kilowatogodzin, no to jakieś trzy, trzy i pół tysiąca pewnie za cały okres grzewczy by mnie ogrzewanie wyszło. Zobaczymy, jak będzie w następnym roku, jak już ten prąd nie będzie tych dopłat po prostu. Będzie jeszcze w dodatku cena się zwiększy. No to zobaczymy, ile to wyjdzie. Ale dużo osób mi tam właśnie pisało, jak robiłem już poprzednie odcinki o pompie ciepła, bo tam nagrywałem już takie odcinki, w których pokazałem, ile, pokazywałem, ile ta pompa ciepła zużywa energii. Jeden z tych ostatnich odcinków możecie sobie tutaj obejrzeć. Tam też porównywałem koszty ogrzewania różnymi metodami, czyli na przykład peletem, węglem, pompą ciepła. O gazie chyba wtedy właśnie nie mówiłem, bo nie miałem takiego porównania, jeżeli chodzi o gaz. No i pod tymi filmami pojawiło się dużo takich komentarzy wyśmiewających tych właśnie użytkowników pomp ciepła, że zostaliśmy nabici w te pompy ciepła, że to się nie opłaca, że, że jest drogo i tak dalej. Ale wszystko to niedługo się zmieni znów za sprawą Unii Europejskiej i tego pakietu Fit for fifty five. Eee, teraz Unia się zobowiązała, że o dziewięćdziesiąt procent zredukuje emisję gazów cieplarnianych do roku dwa tysiące czterdziestego względem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. I co tam jest między innymi, ja też robiłem właśnie taki, taki odcinek, znowu tutaj Wam e, dam link, jeżeli kogoś to interesuje. Między innymi tam e, mówiłem o zakazie używania tych kopalń, e, paliw kopalnianych, do właściwie to do, o zakazie ich spalania. Jeżeli kogoś to interesuje, to też może sobie wejść i zobaczyć ten film.
Ale okazuje się jeszcze, że już od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli tak naprawdę de facto już za trzy lata, bardzo, e, szybko, zacznie obowiązywać nowy podatek dla właścicieli właśnie, którzy ogrzewają swoje domy, e, gazem, węglem. I wygląda na to, że największymi wygranymi będą ci, którzy orz-, ogrz-, ogrzewają swoje domy drewnem, bo okazuje się, że ten podatek ich nie będzie dotyczył. Już teraz ogrzewanie drzewem, drewnem, drzewem, y, jest zdecydowanie najlepszą opcją i zdecydowanie najtańszą. A jeżeli wprowadzą ten, e, podatek, e, E T S dwa, to się nazywa, nie wiem, czy sam, e, ten podatek się tak nazywa, czy, czy ta regulacja się tak nazywa. W każdym bądź razie od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego będziemy płacili wszyscy użytkownicy, którzy ogrzewają swoje domy gazem lub węglem, będą płacili dodatkowy podatek od C O dwa, czyli od dwutlenku węgla, od emisji tego dwutlenku wę-, węgla. Yy, Na początku jest, yy, limit górny czterdzieści pięć euro chyba, z tego co pamiętam, za jedną tonę. Eee, jeszcze Wam dokładnie, bo nie, nie jestem teraz pewny, ale jeszcze Wam, bo dosłownie przed chwilą o tym czytałem, e, jeszcze Wam tutaj napiszę, e, czy to jest faktycznie czterdzieści pięć euro za tonę, czy mi się coś nie pomyliło. W każdym bądź razie obliczyli, że średnio gospodarstwo domowe w Polsce, aha, no i jeszcze, e, jako że gaz jest na przykład mniej emisyjny od węgla, no to ci oczywiście właściciele, y, tego ogrzewania na węgiel będą płacili więcej niż właściciele, którzy ogrzewają swoje domy gazem. Ale, e, obliczyli, że w Polsce średnio gospodarstwo domowe, to jest oczywiście średnia wyliczona ze wszystkich tych gospodarstw domowych, będzie w pierwszym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym, kiedy ten limit będzie czterdzieści pięć euro, e, zapłaci dodatkowo tysiąc dwieście złotych tego podatku za ogrzewanie domu. Więc już niedługo może się okazać, bo w tym artykule właśnie o tym było to szeroko opisywane, e, że właściciele tych pomp ciepła znowu będą mieli jedno z tańszych źródeł ogrzewania. E, no nie biorąc pod uwagę tak naprawdę tylko tych, którzy opalają, e, grzeją po prostu, wykorzystują do grzania drzewo, drewno. E, bo tylko ci mogą mieć wtedy, e, mniejsze koszty tego ogrzewania. No i zobaczymy, jak to będzie, bo oczywiście z każdym rokiem ten limit ma być podnoszony i ma być coraz drożej. Więc zobaczymy, ile to de facto będzie wychodziło. Ja dopiero dzisiaj, szczerze mówiąc, się o tym dowiedziałem, o tym podatku. Wcześniej o nim nie słyszałem, czyli znowu bardzo ważna rzecz, która w ogóle nie jest nagłośniona w mediach, żeby jak najmniej ludzi się o tym dowiedziało, a to jest wielki błąd. Taka sprawa powinna być nagłaśniana i ludzie powinni odpowiednio wcześniej o tym wiedzieć. Po prostu no, zmusi to w końcu ludzi, prędzej czy później, do wymiany tych źródeł ciepła. Zresztą, jak mówiłem właśnie w jednych z tych poprzednich odcinków, już niedługo w ogóle będzie zakaz montowania kotłów na gaz, zakaz pieców na węgiel, a dodatkowo dzięki tak, tego typu właśnie podatkom będą chcieli jeszcze szybciej przyspieszyć wymianę tychże źródeł ogrzewania. Więc ci, którzy tak wyśmiewali w komentarzach, to, że właśnie e, dużo ludzi zostało nabitych w te pompy ciepła, i też muszę im przyznać, bo po części mają rację. E, wychodzi, że naj, najlepszy, naj, najtańszym źródłem ogrzewania będzie po prostu opalanie, e, spalanie drewna. Tylko pytanie, e, czy wtedy e, drzewo jakoś drastycznie nie wzrośnie, no bo ci, co na przykład kupują węgiel plus, plus zapłacą ten podatek, no to będą mogli sobie przeliczyć, co im się bardziej kalkuluje, może bardziej na przykład będzie im się wtedy opłacało ogrzewać dom, spalać w piecu yy, drzewo, a nie na przykład węgiel. Yy, Wiem, że na przykład jest taka możliwość i przerabiają te piece, nie wiem, czy to jest legalne, czy nie, ale na przykład piece na pelet czy na ekogroszek dokłada się jakiś ruszt, tak żeby można było między innymi w takim piecu spalać drzewo. Więc pewnie będą jakieś kombinacje, ale no zwyczajnie robią wszystko, żeby nie opłacało się spalać paliw kopalnianych typu gaz i typu węgiel. Jeżeli chodzi o węgiel, no to ja powiem, że jest to dosyć zrozumiałe, no bo na, naprawdę ja sam mieszkam w domu, który jest opalany węglem i faktycznie yy, u nas jest jeszcze stary piec, yy, nie, nie te takie nowsze na ekogroszek, tylko stary piec po prostu na węgiel, cały czas trzeba dokładać yy, tego węgla, pilnować to, więc wiem, yy, że faktycznie to truje na pewno powietrze, ale gaz, słuchajcie, no to już jest według mnie przesada, gaz jest dużo yy, mniej emisyjny i to jest po prostu robienie ludzi w balona tak zwanego. Więc yy, zobaczymy, Co się okaże najtańsze w przyszłości, musimy poczekać te trzy lata. W międzyczasie oczywiście jeszcze może być tysiąc różnych nowych pomysłów, ale też tak sobie myślę, co mają powiedzieć ci ludzie, którzy na przykład zgodzili się, znaczy zgodzili się, którzy e, niedawno budowali swoje domy albo niedawno e, wymieniali na przykład e, piec, sposób ogrzewania zmienie, zmieniali e, na gaz i ci, co, co ci ludzie teraz mają powiedzieć? Przecież oni nie byli poinformowani, że taki podatek ma e, wchodzić. Po prostu będą zmuszeni e, tych, których oczywiście będzie na to stać, e, wymienić ten piec wcześniej czy później, jeżeli nie będą chcieli płacić więcej. Ja przypominam, że to tysiąc dwieście złotych rocznie to jest średnio jedno, jedni będą płacili więcej, drudzy mniej tego podatku. No i dodatkowo, jeżeli z każdym rokiem on będzie coraz wyższy, no to sami wiecie, do czego to wszystko będzie zmierzać. Ok, to na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chodzi o postępy na tej budowie, to nas, w następnym filmie Wam je pokażę, bo cały czas te postępy e, są. Nie są takie spektakularne i e, nie są jakieś duże, ale są. I jeżeli będzie co pokazać, to w następnym odcinku e, zobaczycie już te postępy na poddaszu. E, to na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Cześć!